I witam. I muszę wam powiedzieć, że sprzęt się sprawdza bardzo dobrze. Ta robota, którą zrobiłem, jest ok. Nic się nie dzieje, a już tak bardzo dokładnie wszystko intensywnie sprawdzałem, żeby mieć pewność, że nic się nie rozwali po prostu później. I jak na razie wszystko jest ok, nic się nie dzieje. Po prostu mega, bardzo mega się cieszę, że udało się. Bo gdyby się nie udało, to po prostu kupiłbym fotelik dla dziecka i mocowanie z tego fotelika użył do trzymania tego kufra. Co przewiduję oczywiście kupić fotelik w przyszłości i kufer do motoru, taki kwadratowy, taki fajny. Ale to jeszcze tylko takie dalekie plany, które może zrealizuję, a może nie. Bo to był, był wydatek oczywiście spory, że to tylko takie plany są, gdyby to nie wytrzymało, co jest. Ale, ale chyba wytrzyma. Widać, że jest ok, nic się nie dzieje. Że ogromnie, ogromnie się cieszę. Muszę tylko bardziej popracować nad tą pokrywą, żeby się domykała. No, tak to jest wszystko ok. No. No dobra, no to hej. Na mnie czas. Pa.